Magazyn Kryminalny 997, Dariusz Bohatkiewicz, dobry wieczór. Historia, którą teraz przedstawię, to gotowy scenariusz filmu lub mocnej powieści kryminalnej. 45-letni pan Ryszard z Jeleniej Góry handlował walutami. W swoim biznesie liczył na duże i intratne transakcje i taka właśnie się zapowiadała. Mężczyzna powiedział swojemu synowi, że ma ofertę sprzedaży kilkudziesięciu tysięcy niemieckich marek. Transakcję wielokrotnie potwierdzał telefonicznie. Był grudzień 2001 roku. Przenieśmy się do Jeleniej Góry i dowiedzmy, co się wówczas wydarzyło.
7 grudnia 2001 roku.
Możecie powiedzieć, dlaczego się tu zatrzymaliśmy?
Lepiej, żeby nikt nas nie zobaczył.
Nie rozumiem.
Zaraz wszystko zrozumiesz.
Ale możecie powiedzieć, o co chodzi?
Cierpliwości.
Może wracajmy do samochodu.
Ty już nigdzie nie wrócisz.
Kilka dni wcześniej.
100 marek, tak jak chciałeś, w niskich nominałach.
No ch**ałeś?
No 100 marek.
90, no co ty? Chciałeś m***nąć na dychę?
A, spoko. Spoko, chciałem ci na dychę.
No Rysiek takie głupoty.
Masz kogoś chętnego na większą ilość?
Nikt nie przychodzi mi do głowy.
Pomyśl, Jędruś. Odpaliłbym ci działkę za pomoc.
A skąd k***a ten pośpiech?
Niemcy przechodzą na euro i będzie problem z markami.
Pomyślę, daj mi góra 3 dni.
Okej, zadzwonię do ciebie w piątek.
Nic nie obiecuję, ale podzwonię tu i ówdzie.
Dzięki, Jędruś. Jak coś, to daj znać.
Siema, strzała!
45-letni Ryszard Cyrek zajmował się handlem walutami. Rewirem jego działań była ulica Bankowa w Jeleniej Górze w pobliżu jednego z kantorów.
7 grudnia 2001 roku.
Cześć, tato.
Cześć.
Wcześnie wychodzisz.
Tak, mam dziś od groma roboty. No, i jeszcze muszę zobaczyć to mieszkanie, o którym ci mówiłem.
To zadłużone?
Tak, taka okazja może się więcej nie powtórzyć.
Naprawdę chcesz je kupić?
Na razie chcę je zobaczyć. Tylko nie mów nic mamie.
Ryszard mieszkał z żoną i 21-letnim synem w dwupokojowym mieszkaniu. Od jakiegoś czasu zastanawiał się nad kupnem kolejnego lokalu po okazyjnej cenie.
Cześć, Jacek.
Siema Rysiu, dobrze cię widzieć. Ile masz feningów w zapasie? Kupię każdą ilość.
Chętnie ci sprzedam, ale nie dzisiaj. Mam dwóch klientów na 50 tysięcy marek. Nie przepuszczę takiej okazji.
Kto dał ci cynk?
3 dni temu rozmawiałem z pośrednikiem. Umówił mnie z dwoma chętnymi.
Zawsze byłeś farciarzem.
Ale poczekaj. Czy da radę zrobić wcześniej transakcję? Nie da rady? Dobra, to widzimy się w 1:30. Niestety, klienci nie dojadą wcześniej. Umówię się z tobą później.
O 13:30 Ryszard zadzwonił do Jacka L. z prośbą o pożyczkę 12 tysięcy marek. Dostał ją. Poinformował też znajomego, że transakcję przełożono na godzinę 14, a on pojedzie z dwoma klientami ich samochodem. Z zeznań świadków wynika, że około 14 Ryszard widziany był na ulicy Sudeckiej, kiedy rozmawiał przez otwarte okno z dwoma mężczyznami siedzącymi w czerwonym samochodzie. Najprawdopodobniej musiał ich znać, bo będąc człowiekiem ostrożnym i nieufnym, nie wsiadłby do obcego auta.
No, widzę, wykopki idą pełną parą.
Żadne tam wykopki.
<laughs> Już myślałem, że pan skarbów szuka.
Nową sieć energetyczną zakładamy.
Pierwsze słyszę.
Żadna tajemnica.
W takim razie nie przeszkadzam.
6 grudnia około 10:30 jeden ze świadków widział mężczyznę kopiącego dół na skraju lasu. Zdziwiło go, że w tym miejscu prowadzone są prace energetyczne, gdyż najbliższy słup elektryczny znajdował się 50 metrów dalej, a mężczyzna nie miał na sobie roboczego kombinezonu. 7 grudnia 2001 roku.
Dzień dobry, panie Januszu. Widział pan może mojego tatę?
Kręcił się tu jakieś 2-3 godziny temu.
A mówi, o której wróci?
Nie wiem, może poszedł coś zjeść?
Tu jego samochód stoi.
Stoi.
Widziałem się z nim 2 godziny temu. Był tyle co po obiedzie. Niemożliwe. Mówił, że ma jakąś większą transakcję.
Nic na ten temat nie wiem. Twój stary raczej nie jest wylewny.
Ma wyłączony telefon.
Może nie odbiera.
Wieczorem tego samego dnia syn Ryszarda wspólnie z matką zgłosili zaginięcie na komisariacie policji.
Możecie powiedzieć, dlaczego się tu zatrzymaliśmy?
Lepiej, żeby nikt nas nie zobaczył.
Nie rozumiem.
Zaraz wszystko zrozumiesz.
Ale możecie powiedzieć, o co chodzi?
Cierpliwości.
Może wracajmy do samochodu.
Ty już nigdzie nie wrócisz.
Zakończ to. Trochę tego jest.
Kilka godzin później.
Dobra. Bierz się za łopatę.
Ja już swoje zrobiłem. Ty jesteś specem od kopania.
2,5 miesiąca później na zwłoki Ryszarda Cyrka natknął się poszukujący poroży rolnik ze Staniszowa. Według śledczych przyczyną zabójstwa był motyw rabunkowy, choć sprawcy nie znaleźli 32 tysięcy marek, które mężczyzna miał schowane w kurtce.